Darz burz, moi drodzy, witam wszystkich strażników w kolejnym gameplayu z gry The Hunter Call of the Wild. W dzisiejszym odcinku wybierzemy się w dalszą podróż eksploracji naszej sawanny. I ja sobie tutaj zaznaczę pierwszy punkcik na mapce i będę się w tym kierunku udawał, ale coś nie mogę zaznaczyć idealnie. No niech będzie tak, okej. Mamy tam 800 prawie metrów. I coś nowego, jeśli chodzi o nowe uzbrojenie, to tutaj mam nadal Kinga, nadal mam tutaj mój ulubiony sztucer Solokhin oraz mam też strzelbę Strekera z celownikiem kolimatorowym, który pasuje właśnie od Kinga. Jest to dość potężna strzelba, z której będę chciał coś upolować, ale czas pokaże i zobaczymy, czy będziemy mieli okazję do tego. Tu już jakieś widzę pierwsze tropy. Zerknę sobie tutaj przez lorynetkę, bo to jest teren, w którym lubią się pojawiać oryksy południowe i dość dużo ich jest właśnie w tym rejonie. Jakiś zwierzak nam tam biegnie. Oryks. Kurczę, nie mogę go chyba teraz dostał. A tu jeszcze kudu biegną za nim. Teraz trafiłem na pewno. No nie mam możliwości. No tutaj King już... A to co tam znowu? Oryks południowy, zewgodowy. Okej, ja tam idę zobaczyć, bo tam był chyba biały oryks. Może to będzie albinos, ale nie wiem, one mają takie ubarwienie bardziej białe, więc podejrzewam, że to będzie zwykła sierść, ale zaraz się okaże. Pójdę troszkę zobaczyć za nim. Akurat idę przecież w tym kierunku, co sobie zaznaczyłem. Poczekajcie. Udało mi się znaleźć tropy, tylko mam krwawienie bardzo małe. Póki co życie jeszcze nie spada, cały czas... Tutaj jeszcze oddałem kolejny strzał, więc może będzie szybciej go znajdę. Poczekajcie. Bardzo małe. Kurde, nie wiem czemu tak jest, no. Nie mam możliwości kupienia amunicji, tam się coś jeszcze odzywa. A to oryks. Tylko podejrzewam, że bardzo daleko. Poczekajcie, bo sam zgubiłem trop. Gdzie ja to miałem iść? Aha, dobra, tędy. Nie mam innej możliwości, jeśli chodzi o amunicję do Solokhina. Jest tylko jeden rodzaj. Jest to amunicja wojskowa. Nie ma możliwości kupienia amunicji z polimerowym stożkiem, która ma lepszą penetrację. Niestety nie ma. Jest tylko zwykła ammo wojskowa.
No idzie teraz? Szakal się tam odzywa. Ostrzega. No ale dobra, teraz mi znowu tu pokazuje w tą stronę. Którą mam w końcu iść? No dobra, poczekajcie, zobaczmy. No nie, no nie, tędy mam iść. O co tu chodzi? Chwileczkę. Nie wiem za bardzo, poczekajcie. Aha, tam jest kolejny trop. Coś się świeci na niebiesko. Podejdę tam, zobaczcie. O, jest, okej, mam go. Zmyliłem się trochę. Zobaczymy, czy to jest albinos. Chyba nie, to jest chyba normalne umaszczenie. Ale ładny. Mogę powiedzieć, że nawet bardzo ładny osobnik. Zdjęcie zrobiłem. Ocena srebro. Typ sierści pospolity. Czyli troszeczkę się pomyliłem, ale to nic nie szkodzi. Pierwsza zdobycz jest w tym odcinku. Możemy iść dalej. Zobaczymy, czy nas spotka. Tam coś biegnie, chyba kudu. No nie no, ale ono zasuwa. Spróbuję wyskoczyć na ten głaz i może mi się uda strzelić. Poczekajcie. Zobaczcie, jak już jest daleko. Oj, szakal nam się tutaj pojawił. Poczekajcie, tylko jestem trochę, że tak powiem, zmęczony. Puls. Kurde, no nie, trafiłem za pierwszym razem. Myślałem, że nie. Dobra, okej, mam szakala pręgowanego, super. Będzie trochę kaski. I dalej, poczekajcie, ja sobie zobaczę na mapce, gdzie mam się teraz udać. Okej, zaznaczamy tutaj. On, zaznaczyłem trafnie. Oj, teraz troszeczkę lepiej. Idę po tego szakala. Chciałem też napisać, że dziękuję wam za komentarze i chcę, żebyście wiedzieli, że każdy komentarz czytam i na każdy komentarz staram się odpowiedzieć. Jak nie od razu, to później. Każdego piszącego komentarz bardzo szanuję. I cieszą mnie te komentarze, że piszecie. Okej, tu mamy szakala upolowanego. Udało się. Srebro, ale amunicja nieodpowiednia. Tutaj dlaczego? Brak trafienia w organ żywotny. No ale jest, udało się upolować. Tam sobie zaznaczyłem kudu. Spróbuję... Oj, nie ten sztucer, kurczę. No już mi się schował, ale poczekajcie, on zaraz się może pojawić, tylko wejdzie w trawy. No już weszedł, nie wiem, gdzie on jest. O, jest. Teraz się wraca, czy co? Nie.
No i nie trafiłem, ani jeden raz chyba. Po prostu pocisk nie doleciał. Dobra, trudno, idę zobaczyć. Podejdę tam troszkę i zobaczymy, czy trafiłem. Ale chyba nie. Zaraz wszystko będę wiedział. Też chciałem dodać, że w komentarzu pod poprzednim filmem Oliwier Olczak mnie zapytał, czy zrobię polowanie ze strzelby. Jak widzisz, Oliwier, mam strzelbę, ale czy będę miał okazję jej użyć, to się okaże. Może będzie jakieś zwierzę, które będzie O właśnie, mam kudu małe i może go przywołam i spróbuję strzelić ze strzelby, to się okaże. Właśnie się jakiś zwierzak odezwał i ja go spróbuję przywołać. Tylko ono chyba jest daleko, zaraz, momencik. Zobaczcie, to kudu idzie, ale ono nie jest zbytnio zainteresowane podejść tutaj, gdzie ja jestem. 25 metrów. Mam zasięg. 40, no troszeczkę za dużo. Ono sobie tutaj wyjdzie, ja spróbuję. Poczekajcie. No nie wiem, no spróbuję strzelić, albo poczekajcie, jeszcze raz użyję tego wabika. No nie tego. O Boże. Guźca użyłem. Zaraz, tu jest jeszcze jeden, ale co? A tu jest. Okej, bliżej troszkę. Okej, mam. Tylko spierdziela trochę. Strzeliłem też tak, powiem szczerze, na oślep. Poczekajcie, gdzie ja oddałem ten pierwszy strzał? Tutaj. Tu będę miał zaraz odpowiedź. Jakie krwawienie i w co trafiłem. Trafienie w organ żywotny. Okej, czyli nasze kudu będzie niedaleko się znajdować. No, średnie, super. Dobry strzał. No i też armata, można powiedzieć. Tej strzelby pewnie amunicja nie będzie odpowiednia dla tego zwierzaka. No trudno. Także polowanie ze strzelby mogę uznać za udane. Oliwier, te kudu jest dla ciebie. Ładnie poszły tu tutaj śruty. Ale nie, zobaczcie. Tylko brak trafienia, ale jest to amunicja odpowiednia dla tej zwierzyny, więc spoko. Dobra, zatwierdzamy. Idziemy dalej. Chociaż strzelbę chciałbym bardziej używać do obrony przed atakiem agresywnych osobników, ale póki co jeszcze mi się tak nie zdarzyło.
A chciałbym, żeby mi się zdarzyło, przyznam, lubię takie polowanie. Tylko oczywiście udane. Znaczy udana obrona przed agresywnymi osobnikami. Gorzej jak jest nieudana i ginę. Ja już kilka razy zginąłem, sami widzieliście w wcześniejszych odcinkach. Skocznik antylopi, ale on jest strasznie daleko, zobaczcie. Ja sobie tam... Chociaż idzie w naszą stronę. Tylko ja nie mam żadnego wabika. Ale jak idzie w naszą stronę, to może okej. Zobaczcie, w jaki pocieszny sposób one się poruszają. Hop, hop, hop. Aha, tu jest całe stado. Szybko ładuj, ziomek. No i śród nie doleciał, nie ma szans. Dobra, niech uciekają sobie. O, zobaczcie, jak fajnie podskoczył ten. Dobra, mam jednego. Ten strzał okazał się śmiertelny. Treberko. Może być. Zatwierdzamy. Misja ukończona, o kurczę. Upoluj, zabierz skocznika antylopiego w Wuksa. No popatrzcie, fartem wykonałem zadanie, nawet nie wiedziałem. <laughs> No proszę. Super, i nagroda pieniężna 1000 wpadło. To lubię. A tam? Coś się pasie. Oryx najprawdopodobniej. Ale zaś odległość dość daleka. Kurczę, mam jakieś szczęście do tej sawanny. Ostatnio, bo kurczę, jak wcześniej grałem, nie nagrywałem, to lipnie mi te polowania szły. A może dlatego, że wykonywałem zadania. Ale ładny osobniczek. Kurczę, kusi mnie coś do niego strzelić. Tylko jest ponad... Tam jest jeszcze... To 3 osobniki. A wiecie co, może... Nie chcę użyć Kinga, bo spudłuję. Nawet Kingiem nie będę miał szans go zauważyć. Zobaczcie, jakie rozmazane jest upał. Kurde, będę musiał chyba użyć Solokhina, ale wiecie co? Mam jakąś lepszą lunetę do niego? Momencik. Celowniczki 50, a tu mam lunetę jaką? 42. Wiecie co? Założę 50. O, zobaczcie. Teraz możemy strzelić. Wow, aż za blisko. Kurczę, tylko są te krzaki. Okej, spróbujemy. No i dalej się chowa za tym krzakiem. Ale blisko, wow.
No. Albo w lewo, albo w prawo. Zdecyduj się. <laughs> Poczekajcie, to ja może wstanę, koleś. No kurde, on się rusza tak, że... Gdzie on jest? Właśnie dlatego tej lunety nie lubię. No i tak też nie... No i widzicie, tak właśnie jest strzelać z 50. Ale okej, idziemy tam poszukać tego zwierzaka. Wiecie co, postanowiłem, że zanim pójdę tam poszukać tego Oryxa, pójdę najpierw może odblokować sobie ten punkcik. Pewnie punkt informacyjny. A u tej babki, co to przed chwilą upolowaliśmy kudu małe w terenie Wuksa czy coś takiego, mamy kolejną misję. Wybierz się do Mahachla Ohiwisi, rozmontuj 3 sidła rozstawione przez kłusowników w rejonie właśnie, którym mówiłem na początku. Mahachla Ohiwisi. Mahachla, o matko, ale kurde tekst. Ciężko w ogóle gadać, ale okej, może się uda przy okazji to zrobić. Lubię takie właśnie zadania. A nie zadania typu na przykład upoluj na przykład tam, nie wiem, szakala pręgowanego z łuku, albo na przykład upoluj coś trafiając w serce. Takich zadań nie cierpię. Dobra, mam tutaj odblokowany ten punkt. To mamy tutaj ambonę blisko zbiornika wodnego. Dalej zaznaczamy sobie tutaj, ale jeszcze muszę iść w tamtą stronę, bo tam miałem właśnie te oryksy. Zaraz do was się odezwę, ja tylko wpadnę na ich trop. Ja tam widzę dwa oryksy. Ja spróbuję podejść troszeczkę i strzelić z Kinga. Zobaczymy, co się stanie. O, ten jest bliżej chyba. Okej. I do drugiego też oddałem strzał, ale czy celny tego to nie powiem wam. Później zobaczę. Zaraz tutaj. One tam na to wzgórze zaczęły uciekać, tak? Nie, jeden padł, ale nie wiem właśnie, który to jest. Tutaj przecież też strzelałem. Wiecie co? Idę na to wzgórze zobaczyć, co tam znajdziemy. Może to był ten, który został trafiony z Solokhina. Zaraz się okaże. Albo z Kinga. I zobaczcie, znalazłem ogromną plamę krwi. I pójdę za nią. Trafienie w organ żywotny, tylko na pewno to nie był... No nie wiem, chyba to był ten z Solokhina osobnik. Zaraz zobaczymy. Krwawienie małe, więc jest okej, nie jest tak źle. Najgorzej jak jest bardzo małe.
Poczekajcie, ja się do was odezwę, jak się wyspinam tam na tą górę. Dobra, mam pierwszego. Chyba jedynego. Kolejny oryks. I to jest, moi drodzy, Solokhin. Tak. Okej, i on został odstrzelony z odległości 210 metrów, a później 273 metry. Także piękny strzał. W dużej odległości. Teraz poszukamy kolejnego zastrzelonego zwierzaka, który był trafiony z Kinga. Tylko właśnie, kurczę, nie wiem, gdzie on pobiegł. Nie, on pobiegł na górę. No to jak ja się tam wywspinam, to uda mi się, uda mi się. Okej, mam. Jestem na samym pagórku, na samym wzgórzu i co? Słuchajcie, nie mogę tutaj znaleźć żadnych tropi krwi. Widocznie po prostu nie trafiłem. Nie trafiłem z Kinga w te oryksy. No nic, trudno się mówi. Idę dalej, do kolejnego punktu. Za daleko były. A wiecie, jak się celuje z tego kolimatorowego celownika. No bez sensu. Raczej... A nie wydawało mi się. Raczej w następnym odcinku już nie będę brał Kinga. Nie ma sensu. Wezmę po prostu Magnum Frontier albo Ranger Master. Zobaczymy, na co będę miał tam ochotę. A my idziemy dalej do tego punktu. 700 metrów. No jeszcze trochę jest. Właśnie idę sobie koło tego oczka wodnego i co ja bym dał, żeby tu gdzieś były na przykład krokodyle, ale byłoby do strzelania. Wow, wow, wow. Byłaby frajda strzelając do krokodyli. Byśmy się czuli jak Aligator Dundee, czy coś takiego. Był taki kiedyś film. Znaczy kiedyś, no. Kiedyś go puszczali. Chętnie bym postrzelał do aligatorów czy tam krokodyli. No ale trudno, nie mamy tego. Może kiedyś twórcy nam dadzą jakieś jaszczurki. Dobra, idziemy. Dalej. Idziemy sobie dalej. Co ja bym dał? Ja bym na przykład idąc sobie koło tej trawy, nagle wyskoczył tygrys albo lew, czy coś takiego. No byłoby ciekawie. Na pewno bym z kapci wyskoczył ze strachu. <laughs> Nie wiem, czy bym nawet zdążył przeładować sobie broń na strzelbę, bo z strzelby bym strzelał. Albo i nawet z tego właśnie Kinga, kto wie, no ale to jest tylko takie marzenie, bo raczej tygrysów tutaj nie będzie. Czy my idziemy sobie dalej. Ja oczywiście nie przeładowałem strzelby, zapomniałem.
Muszę sobie naładować telefon, mam 70% i wykupić pakiet LTE, żebyście mogli filmik obejrzeć jeszcze dzisiaj, w niedzielę. A tam coś się odzywało. Skończył mi się pakiet, wysyłając poprzednie filmiki. Chyba u góry mam Oryksa. Nie, gdzie ja go widziałem? A nie, chyba mi się zdawało. Dobra, idę dalej. Kolejny punkcik mamy. A tuż tam się znowu żrze. Szakal pręgowany. Mamy kolejny tutaj do wybudowania kolejną ambonę, a tam mamy szakala. Tylko gdzie on jest? Jest! Nawet dwa, zobaczcie. Tylko strasznie daleko. No spróbuję. Ja nie mam lunety 50, może zdążę przerzucić na 50, bo z powrotem wróciłem do 42. Okej. O, jak blisko. Kurde, no nie wiem, idę zobaczyć. Poczekajcie chwileczkę, bo nagranie już mam przekroczony trochę czas. Słuchajcie, idąc właśnie sprawdzić tego szakala, słyszałem pomrukiwanie lwa. Kurczę, aż boję się iść, bo wchodząc do takiego buszu może to się troszkę źle skończyć, ale poczekajcie, ten szakal jest tutaj. No jeżeli by lew wyskoczył, no to bym z nim musiał stoczyć pojedynek. No okej, mam go. Jeden szakal jest, tylko nie wiem, gdzie jest ten drugi. Chyba tylko jednego ustrzeliłem. Jeszcze się przejdę tutaj po tych zaroślach. Być może lew już dał nogę. Kto wie. On tutaj w tą stronę pobiegł? Nie wiem, wiecie co? Chyba tylko jednego udało mi się upolować. Dobra, ja muszę wrócić do mojego punktu, który sobie zaznaczyłem. A wiecie co? Przejdę przez ten busz, przez ten gąszcz. Jak coś wyskoczy, to ja jestem gotowy. Ta strzelba, dwururka całkiem szybko się ładuje, więc nie będzie problemu. Okej, nic tam groźnego nie widziałem. Tylko zobaczcie, jak zakładam, jak ściągam celownik kolimatorowy, to bardzo powoli kręcę przy celowaniu w lewo, w prawo. Jak zdejmę, to zobaczcie, jak szybko. No dziwne są te zasady. Ale niech będzie tak jak jest. Idziemy do tego kolejnego, ostatniego punktu. 390 metrów przed nami. To będzie koniec naszego odcinka. I będziemy się na pewno w następnym odcinku wybierać w te tutaj rejony. To będą rejony, poczekajcie, teraz zobaczę. Rejony południowe.
rezerwatu. A dzisiejsze polowanie mogę uznać za naprawdę bardzo udane. Ustrzeliliśmy parę osobników, m.in. oryksa południowego, szakala pręgowanego, kudu małe, skocznika antylopiego, także obfite polowanie, naprawdę. Super, a tam co? Aha, dobra, okej. Jeszcze mamy troszeczkę do pokonania. Dobra, już jestem na miejscu i tu okazuje się być ambona nad samym oczkiem wodnym, jeziorem. O, a cóż to było? Ktoś jest głodny. Poczekajcie, ja sobie może na sam koniec oryksa upoluję. A o kurde, gdzież jest mój eliminator? Poczekajcie. Niestety nasz oryks południowy zwiał, mimo tego tam się schował. Dobra, później zobaczę, czy mi się go udało upolować. W tym odcinku to już raczej będzie wszystko. Nie mam nic więcej do zaprezentowania. Troszkę przedłużyłem ten odcinek. Spotkamy się w kolejnym odcinku. Jak już wam mówiłem, pójdziemy w kierunku południowym. Będziemy sobie tutaj zwiedzać te rejony i może w końcu uda nam się spotkać bawoła, ewentualnie lwa. Bardzo mnie to ucieszyło. Ale w tym odcinku to już będzie wszystko. Niech was Busz obdarza, niech przynosi wam dary i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!